Włącz i zostań z nami.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem, lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem od początku wiedział, którzy to są, co nie wierzą i kto miał go wydać. Rzekł więc Jezus do 12: Czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. A myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś świętym Boga. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przyznam się, że wzruszeniem tutaj z wami uczestniczę w tej mszy świętej, choć jestem już wiele lat księdzem, bo 50, ale jeszcze z motocyklistami nie sprawowałem Eucharystii. Owszem, świętego Krzysztofa byli zmotoryzowani, ale tam mieli samochody. A przyznam się, że właśnie także przypomniałem sobie młode lata, bo ja też niestety zaczynałem na motocyklu. Ale rzeczywiście wspominam, wtedy jeszcze trzeba, jeździło się bez kasków i rzeczywiście dzisiaj ja to czuję na własnych kościach właśnie. Tę jazdę nieraz w taką pogodę bez jakiegoś takiego zabezpieczenia. Dzisiaj macie skórzane różne skafandry i to was chroni. Czyli musimy się otworzyć ze słowem, że przychodzę do świątyni, Bóg chce mnie karmić swoim słowem. I święty Piotr nie miał pojęcia, w jaki sposób Chrystus będzie karmił swoim ciałem, ale poszedł w ciemno. Powiedział: Panie, a do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa żywota wiecznego. Czyli Ewangelię przyjmujemy nawet wtedy, kiedy nasza logika tego nie całkowicie do końca nie może zrozumieć. Na tym polega wiara właśnie. Trzeba wierzyć nie tylko w Chrystusa, ale wierzyć Chrystusowi. Oto wielka tajemnica wiary.
Kosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan.
Pobłogosławię wasze pojazdy. Chciałem wam podziękować za waszą postawę, czyli jak gdyby spełniają się te słowa, któreśmy dzisiaj słyszeli w Ewangelii, że chcecie powiedzieć: Panie, do kogoż pójdziemy? Ty masz słowa żywota wiecznego. Dlatego chcecie właśnie zaufać, młode życie zaufać Bogu i żeby wam błogosławił właśnie w czasie waszych podróży. Ale tak jak powiedziałem, właśnie także trzeba liczyć się właśnie z tym, że jesteśmy wierzącymi, że także inni mają prawo korzystania z dróg i dlatego musimy zachowywać te przykazania.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.